Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałbym zapoznać Was krótko z testem wyświetlacza w zegarku Casio G-Shock GLS 5500MM-4ER. Do podstawowego testu wyświetlacza wchodzimy przez jednoczesne naciśnięcie trzech przycisków. Są to przyciski Adjust, Mode oraz Forward. Tutaj on się nazywa Search. Zobaczmy. Najpierw zaczynamy od przycisku Adjust i tak, tak i tak naciskamy. Adjust, Mode, Forward. Nie udało się. Zaraz, co myśmy tutaj pozmieniali? Nie, wszystko jest ok. Dobrze, teraz jesteśmy w trybie timekeepingu i teraz możemy dopiero to zrobić. Adjust, Mode, Forward. Jest. I zobaczcie, wyświetlają nam się wszystkie tutaj segmenty. Możemy je sobie tutaj pokrótce omówić. W lewym górnym rogu mamy taki wyświetlacz dot matrix. W prawym górnym rogu mamy cztery pełne ósemki przedzielone dwukropkiem lub myślnikiem, w zależności od tego, co mają wyświetlać, czy aktualnie datę, czy godzinę. Na dolnym wyświetlaczu mamy 6 pełnych ósemek, dwie prawe ósemki są mniejsze, one oznaczają sekundnik w trybie timera oraz trybu timekeepingu i czasu światowego oraz setne sekundy w trybie stopera. Po lewej stronie mamy godziny i minuty lub w trybie timekeepingu czasu światowego oraz timera oraz minuty i sekundy w trybie stopera. Minuty i sekundy oznaczane są tutaj znaczkiem prim i bis, czyli tutaj minuty są oznaczone znaczkiem prim jednego apostrofu, a sekundy znaczkiem bis podwójnego apostrofu. I na dole mamy, a po lewej stronie mamy jeszcze oznaczenie P oznaczające PM, czyli popołudniowe godziny w trybie wyświetlania godzin 12-godzinnym. I na dole oznaczenia snooze, czyli alarm śpiocha, oznaczenie ALM, czyli alarm, oznaczenie zwykłego alarmu, SIG oznacza sygnał godzinowy, czyli podwójne piknięcie na każdą równą godzinę. Mute oznacza wyciszenie dźwięku przycisków oraz AEL oznacza Auto Electroluminescence, czyli automatyczne podświetlenie, czyli w momencie, gdy wykonujemy zegarkiem ruch w kierunku twarzy, czyli tego typu ruch, automatycznie włącza nam się podświetlenie, jeżeli ta funkcja jest aktualnie włączona. I tutaj jeszcze po środku widzimy taki napis flash i taką ikonkę przy nim. Oznacza to, że każde odtworzenie dźwięku w zegarku generowane funkcją, a nie naciśnięciem przycisku, powoduje przy odtworzeniu dźwięku błyśnięcie również podświetlenia. Działa to w przypadku alarmu, w przypadku uruchomienia stopera z czasem opóźnionym, w przypadku zakończenia czasu pracy timera oraz sygnału równej godziny. No i kolejne naciśnięcie już dowolnego przycisku przechodzi nam do kolejnego, znaczy nie, przepraszam, nie dowolnego, prawego dolnego przycisku przechodzi nam do takiego ciekawego trybu wyświetlenie co drugiego piksela, zwłaszcza fajnie wygląda tutaj na wyświetlaczu Dot Matrix, gdzie pokazuje nam to taką fajną szachownicę. Kolejnym naciśnięciem prawego dolnego przycisku wyświetlamy teoretycznie numer modułu, a w praktyce nie jest to numer modułu. Zobaczcie, numer modułu w tym zegarku to jest 3178. Może z tej strony będzie go lepiej widać, zobaczcie. O tak, 3178 jak widzimy, a tutaj mamy wyświetlenie 3031. Z czego to wynika? 3031 to jest numer modułu, 10 to jest pewnie jakaś jego wersja. I teraz o co chodzi? Numer modułu czasami może być taki sam jako elektronika w różnych zegarkach, natomiast może mieć różne wyświetlacze i wtedy on cechę z tyłu zegarka na deklu ma już inną, natomiast elektronika może być ta sama i być może po prostu ten sam moduł został zastosowany w innym zegarku z innym wyświetlaczem, innym układem zupełnie, dlatego tutaj jest inny numer elektroniki, natomiast sam moduł, jak widzimy, składa się zarówno z elektroniki, jak i z wyświetlacza, dlatego teraz cecha jest jego inna. I kolejne naciśnięcie prawego dolnego przycisku wraca nam do trybu timekeepingu. Jeżeli wiecie coś więcej na temat trybu serwisowego, na przykład jeżeli wiecie, jak uruchomić tryb tilt, ja byłem przekonany, że to się robi standardowo jak w większości zegarków, czyli Adjust Mode oraz Reverse. Mi się to akurat nie udało. Natomiast jeżeli wiecie, jak uruchomić tryb tilt, czyli sprawdzenie przechyłu, bardzo proszę o podzielenie się tą wiedzą w komentarzach. Jeżeli filmik Wam się podobał, zostawcie pod nim proszę łapkę w górę, jeżeli okazał się przydatny. Jeśli macie jakieś pytania, również skorzystajcie z sekcji komentarzy, jak również zachęcam do subskrypcji, a przynajmniej przejrzenia mojego kanału. Może znajdziecie tam film o zegarku G-Shock, który akurat Was interesuje, bo już tych filmów troszeczkę udało mi się przez niecałe pół roku nakręcić. Także dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do usłyszenia w kolejnych filmach.